My precious. Cześć, witamy w kolejnym odcinku Koktajl TV. Wiosna zawitała już w pełni, na dworze robi się bardzo przyjemnie. W każdym markecie możecie dostać świeże, naprawdę smaczne mango. I dzisiaj takiego mango właśnie użyjemy w naszym przepisie. Zapraszamy. Shaker uzupełniamy lodem. Następnie zaczniemy od wzmocnienia. Dodajemy 50 ml dobrej jakości wódki, 5 ml syropu cukrowego, 20 ml soku z limonki i wspomniane wcześniej świeżutkie mango. Ja przygotowałem przecier z mojego mango, czyli zmiksowałem je po prostu. Wszystko energicznie wstrząsamy. Nasze szkło uzupełniamy kruszonym lodem. Jeżeli nie macie kruszonego lodu, to sposób, w jaki możecie go w domu uzyskać, znajdziecie tutaj. Na dworze już ponad 15 stopni, dlatego dodajemy dużo kruszonego lodu. I wcale to nie ma na celu zbytniego rozwodnienia naszego koktajlu, a właśnie ugaszenie pragnienia. I nasz koktajl przelewamy do środka. Aby dopełnić formalności, całość uzupełniamy lemoniadą cytrynową. Nasz koktajl udekorujemy bazylią. Wcześniej ocierając rant naszego szkła, aby uwolnić więcej aromatów ze środka naszego zioła. Uwierzcie mi, jak to obłędnie pachnie. Mango, bazylia. Teraz już nie mogę się naprawdę doczekać lata. Nasz koktajl jest gotowy. Jak widzicie, użyliśmy wszystkich składników, które na pewno macie albo w domu pod ręką, albo znajdziecie w przydomowym markecie. Czas na degustację.
Powiem Wam tyle. Jest słodki, orzeźwiający. W szczególności do gustu na pewno przypadnie kobietom. Z tego względu, że alkohol jest naprawdę niewyczuwalny, a to dla kobiet ma bardzo duże znaczenie. Nuta cytrusowa pochodząca z lemoniady, podbita sokiem z limonki, który dodaliśmy do środka, sprawia, że ten koktajl jest naprawdę wiosenny, a bazylia i zapach unoszący się tutaj w pomieszczeniu nie pozostawia mi nic innego, jak zabrać go i udać się na wiosenny piknik. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanału. Poprzedni odcinek znajdziecie oczywiście na planszy na końcu, a tymczasem ja z moim koktajlem uciekam, bo pan operator już się ślini i myśli, że go mi zabierze. Na razie, hej! Ach.